Cześć, witajcie, tutaj Noel Buduje, a dzisiaj Was zapraszam na recenzję jednej z najnowszych gazetek od LEGO z widmowym Dragonianem. Zanim tylko zaczniemy, chcę jeszcze powiedzieć, że gazetka nie jest po polsku, bo jeszcze w Polsce nie wyszła, więc ja Wam na pewno nie powiem, co się dzieje na przykład w komiksie. A jeśli to już mamy za sobą, to przejdźmy do samej minifigurki. Dla mnie spoko jest w niej to, że dostaliśmy odlew nóżek duchów, który za często się nie zdarza. I jest on również kanoniczny, czyli dodatkowy plusik. Figurka posiada również szarą katanę, dzięki której wygląda jeszcze lepiej. Fajne są również nadruki, na przykład jak sobie spojrzycie na tors. Dorzucony jest również mały smok, którego przyczepiamy na plecy figurki. W magazynie znajdziemy również kartę z Moro, oczywiście komiks oraz dwa plakaty na jednej stronie z Zane'em i Dragonianem, a na drugiej stronie z Kajem i Nią z intra trzeciego sezonu. Na ostatniej stronie gazety jeszcze możemy zauważyć, kto jest w następnym magazynie, a jest to Noct.